Cześć. Ale dziwnie teraz jest takie dziwne uczucie. Pierwsze co. Cześć, siema, witam was na kanale Gierki Igora. Sorry, że mnie długo nie było, naprawdę długo, ale ponadrabiam teraz te odcinki. Dobra, dzisiaj gramy w farminga. Tak po prostu. Dzisiaj tylko wam pokazuję zmiany. Pierwsza zmiana, taka delikatna, co dopiero przed chwilą zmieniłem, to, że tego Ursusa daliśmy tu, a małą 30 tutaj. Drugie. Mamy to. Widlak, że kupiłem widły do tego, te, co się palety bierze, widły, nie, to nie są widły, to są, no nieważne, nieważne, <laughs> czajcie, o co chodzi. To jest kolejna zmiana, ale po to go kupiłem, żeby, tu zamkniemy, żeby mieć paszowóz. Tak, kupiłem paszowóz po to, żeby... I wam pokażę za chwilę. No tutaj też teraz, bo tak to mieliśmy taką wielką przyczepę, miałem. I zdałem sobie sprawę, że po co mi taka wielka przyczepa, jak mi jest tylko malutka potrzebna. Zaoszczędzę kasę i dużo. I tamtą wielką sprzedałem, a kupiłem taką małą. I akurat właśnie od razu sobie belę przywiozłem, więc ona dlatego tu stoi, bo muszę rozładować, bo muszę jedzenie krowom dać, choć one na razie mają. No właśnie, bo teraz powiedziałem. Chwila. Mamy krowy. Mamy dokładnie 14 krów i na razie, o kurczę, no nawet dużo mleka mi zrobiły, to przyznam. Jestem zadowolony. No tu mamy dużo siana, choć to siano zacząłem. Chwila, pozamykam. A, tu jeszcze wam pokażę. I w ogóle w naszej balarce zrobiłem ten, że od razu na przyczepę. To jest to kolejne, że na przyczepę to takie mniej interesujące.
Tak. W ogóle ja już żniwa zrobiłem. Teraz dopiero no, orałem dopiero. No i tutaj zacząłem właśnie wrzucać siano na dach. Nie pytajcie, co robi tutaj siano. Znaczy kostka. Oj. No dokładnie. I tak. Teraz dopiero właśnie orałem. Więc tu jest orane i na tym drugim polu. Tak, wy wiecie na którym. Dokładnie to tam. Kolejne, no to kupiłem to i to. To jeszcze, powiedzmy tak, to kupiłem do szamba, jakby gnojówki. Dokładnie. Raz, jak się nie mylę, to tym właśnie to rozrzucałem tą gnojówkę na tym polu właśnie. I dzisiaj wiem, że to jest trochę dziwne, ale wiozłem tym też mleko. Więc nie pytajcie i gdybyście mogli, to mi napiszcie, do czego to jest. Bo nie wiem, czy to jest właśnie to do mleka jest, czy do czego to jest. Musicie mi napisać, bo tak to mi to jest niepotrzebne, to jest to sprzedam, więc wiecie, to mi musicie... Bardzo bym był wdzięczny komuś, co by mi napisał. Tak, dokładnie. No i chwila. Tak. No i chyba wszystko, bo nie możecie powiedzieć też, że jest bardzo mało zmian. Jest dużo zmian, ale teraz trochę mało gram farminga, to przyznam. No i chyba tyle.
Dobrze, przemyślałem właśnie teraz, żebyśmy mogli przy okazji zawieźć, bo ja mam tu silos, ja mam w silosie 1600 litrów i chyba zawieziemy sobie właśnie teraz przy okazji. Nie ten traktorek. A tym pojedziemy sobie. No tylko właśnie, żeby zawieźć pszenicę, to muszę rozładować przyczepę. Więc no właśnie, teraz będę musiał chyba rozpakować przyczepę, więc nie będę przedłużał i po prostu bez nagrywania, bo to mi trochę zajmie, bo muszę wyjechać naszym tym i rozładować, więc widzimy się za chwilkę. Dobra, <clears throat> zrobiłem już, jakby te belki już zdjąłem z przyczepy. O, tutaj sobie postawiłem. Chwila, o, to jest to, tak, tak postawiłem sobie. Jestem bardzo zadowolony. I teraz przechodzimy do tego najlepszego, czyli zróbmy sobie tak. Czyli do zawiezienia pszenicy. Trzymałbym jeszcze może tą pszenicę, ale ona jest bardzo już długo. Ona już jakby w grze jest u nas. Że co? Chwila, bo coś mi tu nie pasuje. Silos jest pusty. Jak to jest możliwe, że tylko tyle? Jakże ja żem nie zwoził?
Idzie, pszenica mi zniknęła. No nieważne. No to zawieziemy tylko tyle i tyle. Na targ se zawieziemy. Albo... No. Bardzo mało. Kurde, było dużo. O kurde, sarenka. Kurde, ten słupek mi tu przeszkadza. A może nic nie pojedzie? Dobra, kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Wiem. O, musiałem kamerę przestawić, bo... No bo się połowę ekranu nagrywało tylko. No więc jedziemy. A chwila, staniemy sobie na chwilę na poboczu. Bo muszę sobie zobaczyć. To nie to. Pszenica. Gdzie się najbardziej opłaca? Osada. Osada, to do osady. A chwila. Jak zwykle się musi długo ładować. To jest jak zwykle. A jakby muszę zobaczyć, gdzieś osada. Cieśla, wiejski tartak. Nie no, to jest u mnie, to nie? Targ. PGR, szarka. Osada, gdzie jest osada? Kurczę. Nie no, chwila. To sprawdziliśmy. Cieśla, wiejski targ. Było mleczarnia. PGR. Coś. Kruszar.
Nie wiem, nie czaję. No to jedziemy na młyn. I tyle. I mam to gdzieś. Tak i tak mało tej pszenicy, więc nie zależy mi. Tak sobie tylko wyjadę. Nie no, nic tu nie jedzie. I nic nie jedzie. Dobra, jadymy. Dziki kukuryc, jak to się mówi. No. Dzisiaj taki krótki odcineczek. O kurde, gościu! Łysy, łysy, nie pęca. Łysa pało. Za przeproszeniem. Łysa pało. Aha, tam się wywaliło. Dostaliśmy 1601 euro przychód ze zbiorów. No to bardzo mało. I tyle wam powiem. Jeszcze trzeba za te pieniądze krowę nakarmić. Nic nie jedzie. Krowę trzeba nakarmić. Nie no, naprawdę. Ale jeszcze może jak chwila. Weźmiemy jeszcze mleko, zawieziemy. Bo jak patrzałem, to dużo. Ja ostatnio zawoziłem 50... Kurde, nie tu. 76 litrów. To mało. I zarobiłem, ale to na targu. A to pojadę teraz na mleczarnię. Chwila. Sprawdzimy jak... Oj, nie to. Sprawdzimy jak z mlekiem. Bawełna, trzcina, ziarna, wełna, mleko. Na tartaku. A, na targu. No to zawieziemy na targ. I tyle.
No, a mam 543 litry, więc no akurat. Chwila. Coś mi się z ekranem zrobiło. Chwila. Teraz powinno być lepiej, bo na telefonie po prostu zły odbłysk jest i dlatego jest tak słabo. Włączyłem po prostu na telewizorze tryb piłki nożnej, dlatego to tak zmieniło odcień. Taki, no nie wiem, jak to się mówi. No to zawieziemy na targ, zawieziemy sobie mleko. Zatrzymałem się, żeby sobie tylko zdjęcie zrobić, ale to nieważne. Dobra, chwilę mi to zajmie, więc chwila przerwy. Dobra, już to trochę opanowałem, więc zacznę nagrywać, bo... Nie, krótko mi zajęło, nie wiem, minutę mi zajęło. O kurczę. Oj nie.
A w ogóle na tym kanale fajnie by było, jakbyście dali, nie wiem, lajka, przynajmniej lajka, subskrypcję, to by było mi bardzo miło. Byłbym bardzo wdzięczny, bo naprawdę robię, szczerze, robię słaby content na tym kanale. Słaby. Bo farminga to tylko oglądają ludzie, czyli wy widzowie. Znaczy nie wiem, czy oglądacie, ale zazwyczaj ludzie oglądają takich już dobrych youtuberów, co tam już są bardzo dobrzy w farminga, to są popularni, na przykład jak Heros i tego typu ludzie. Chwila, zamknę sobie. Dobra, zaraz wracam. Dobra, mamy mleko i jedziemy zawieźć. Zarobiliśmy 1268 euro. Dajcie mi chwilę. Dobrze, już jestem. Możliwe, że kolejny odcinek będzie z Robloxa. Choć nie jestem do końca pewien, ale jest taka możliwość. Bo to są jednak gierki Igora, a nie, że farming. Kobietoż... No i... O, dobrze, dobrze, że się... No. Ty... Kobieta weszła do beczki. Nie, czek. Aha, i wyszła. Chciała zobaczyć, co jest w beczce. No ale okej. Okej. Dobra, już jestem, bo tak. No i tak naprawdę...
Kolejne możliwe, że kolejny odcinek z farminga to będziemy siali. Możliwe. Choć nie jest to, nie wiem czy na pewno. No, więc dzisiaj wam pokazałem bardzo dużo zmiany. No, tutaj co? No, więc widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa! Cześć!